Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing paczki, którą zamówiłem na Piro Polsce. Zapłaciłem za nią dokładnie 103 zł. Także ja teraz odpakuję z tego stretcha i się widzimy. Dobra, już mam odpakowane. Tutaj coś piszę, no to najprawdopodobniej po czymś karton. Także dlatego odpinamy. O kurde, są tutaj te chrupki. No dobra, na razie. Albo może uda mi się tak odpakować. Także pierwszy produkt. Explodery piątki. Z 18 roku. Także no, do kolekcji. Dumbumy Middle. Te 2,5 grama. O, tutaj wszystkie informacje. O, kolejne to 3 paczki diabełków, ale to nie dla mnie. <laughs> Także na bok. Kolejne paczka C4 i teraz z którego one? Z 2018 roku. Także te najlepsze. No. I C4 są dwie paczki. Jeszcze jedna. Kolejny produkt. Te rakietki. Gwiżdżki. Jeszcze jedna paczka. Paragon. 103 zł. Kolejne. Paczka Explosive 3. Explosive 1. Super Korsarze. Tutaj jest... No dobra, zaraz to wyjmiemy. Explosive 3 kolejny. Wyrzutnia Magma. Od Triplexa, 16-strzałowa, myślę, że każdy zna, ale jaka mała. Myślałem, że będzie większa. Explosive 1 kolejne. Explosive trójki. No i ostatnia rzecz. P1000.
Kategoria F3, tylko C to są. No. 54 gramy na 36 sztuk. No i to wszystko chyba. Tak. Także taki krótki unboxing. Jeżeli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki za oglądanie i cześć!